Od kilku lat w okresie wakacji stowarzyszenia Sama Rama i Łarpia oraz Policki Ośrodek Sportu i Rekreacji organizują rodzinne rajdy rowerowe i spływy kajakowe. W sobotę 22 lipca na Stanicy Wodnej przy ulicy Dębowej spotkali się miłośnicy wodnych przygód.
Płyniemy naokoło Wyspy Polickiej. Niekoniecznie musimy zaliczyć całą trasę. Zależeć to będzie od stanu rzęsy. Podobno jest gruba warstwa rzęsy na odcinku gdzieś kilometra i jeżeli tam będzie problem, no to nie przepłyną ludzie. No, się cofną, ale niektórzy optymiści mówią, że będzie ok.
Kajakarze wypłynęli Łarpią w kierunku kanału Kwiatowego. We wspólnym spływie udział wzięli dorośli oraz dzieci.
Są to zwykłe turystyczne takie przepływanie połączone z konkursem fotograficznym. Ten konkurs fotograficzny przyrodniczy. Jak ktoś sfotografuje żabkę, kawałek interesującego wybrzeża trzcinowego, czy też jakieś ptaki, orły, mewy, czaple, to też będzie miło.
Tego dnia odbył się także rodzinny rajd rowerowy. Uczestnicy wyruszyli spod Osiru przy ulicy Piaskowej i poruszali się po Puszczy Wkrzańskiej oraz ścieżkami rowerowymi. Podróż obydwu grup zakończyła się na Stanicy Wodnej, gdzie rowerzyści i kajakarze zasiedli przy wspólnym ognisku. Zadaniem jednej i drugiej grupy było uchwycenie na fotografiach otaczającą ich przyrodę. Przesłane zdjęcia wezmą udział w konkursie pod nazwą Wyprawa po Orle Pióro, a wyniki zostaną ogłoszone na kolejnej turystycznej wędrówce zaplanowanej na przyszły miesiąc.